Księżyc od zawsze wzbudzał zainteresowanie. Jest największym obiektem nocnego nieba i najbliższym Ziemi dużym ciałem niebieskim. Jest też jedynym poza Ziemią, na którym kiedykolwiek stanął człowiek. Prześledźmy zatem rozwój eksploracji Księżyca. Od starożytnych poglądów dotyczących możliwości podróży i lądowania na jego powierzchni do czasów współczesnych. Zapraszam do oglądania. Grecy podejrzewali, że Księżyc jest odrębnym od Ziemi miejscem, które krąży wokół niej i ma powierzchnię, na której może istnieć życie podobne do ludzkiego. Wyobrażenia te nie były jednak pozbawione nadprzyrodzonych pierwiastków. Księżyc miał przypominać coś na podobę siedziby bogów olimpijskich. Tales jako pierwszy miał powiedzieć, że Księżyc świeci nie własnym światłem, a odbitym od jego powierzchni światłem słonecznym. Obliczenie nachylenia orbity Księżyca względem równika Ziemi przypisuje się uczniowi Talesa, Pitagorasowi. Plutarch uważał, że Księżyc ma powierzchnię zbliżoną do Peloponezu i jest zamieszkany przez jakieś demoniczne stworzenia. Lukian z Samostat, twórca żyjący w drugim wieku naszej ery, napisał satyrę pod tytułem Krótka historia, którą można nazwać protoplastą wszystkich powieści science fiction. Jej bohater wypływa na Atlantyk przez cieśninę gibraltarską, gdzie porywa go trąba powietrzna. Ta zanosi go na Księżyc, gdzie jest świadkiem wojny między królestwami Księżyca i Słońca. W innej jego powieści bohater miał zbudować skrzydła na wzór ptasich, niczym mityczny Dedal. Startując z Olimpu, po trzech dniach miał dolecieć na Księżyc. Jego lot miał więc cechy bliskie współczesnej podróży lotniczej. Tak więc już w starożytności pojawiały się poglądy, że być może istnieje możliwość, żeby dostać się na Księżyc. Z drugiej strony od Arystotelesa wyszedł pogląd, że inne światy nie istnieją. Takie myślenie ugruntowało się wraz z rozwojem chrześcijaństwa, które Ziemię stawiało jako centralny i niepowtarzalny punkt wszechświata. Inne poglądy były zakazane i ich szerzenie mogło się źle skończyć. Na kolejną powieść o podróży na Księżyc trzeba było czekać ponad tysiąc czterysta lat. W tysiąc sześćset trzydziestym czwartym roku słynny astronom Jan Kepler wydaje Somnium. Jej bohater, Durakotus, zostaje zaniesiony na Księżyc przez demony. W powieści mamy już pewne rozważania czysto naukowe. Bohater miał doświadczać trudności w oddychaniu rozrzedzonym powietrzem i zmniejszonej siły ciążenia.
Mniej więcej w tym samym czasie John Wilkins wydaje pierwsze poważne rozprawy naukowe o charakterze geograficzno-ekonomicznym dotyczące Księżyca. Rozważał, jak wygląda życie na Srebrnym Globie niczym na innym, nieznanym kontynencie oraz jakie są możliwości handlu z jego mieszkańcami. W siedemnastym wieku Księżyc postrzegano niczym kolejny ląd, który należało skolonizować, taką trochę dalszą Amerykę. Anglicy zainteresowani podbojem nowych ziem snuli nawet takie dalekosiężne plany, a nawet obawiali się wyprzedzenia przez konkurencyjne mocarstwa. Podróż wydawała się trudna, ale nie niemożliwa. Dopracowania wydawało się wymagały kwestie czysto techniczne. Wilkins oszacował odległość do Księżyca na niecałe trzysta tysięcy kilometrów, a podróż miała trwać kilka miesięcy. Dla porównania, z Plymouth, skąd do Ameryki wypłynęli pierwsi pielgrzymi na pokładzie żaglowca Mayflower, do Bostonu jest w linii prostej jakieś pięć tysięcy kilometrów. Ich podróż trwała nieco ponad dwa miesiące. Jedynym problemem miało być wzniesienie się na wysokość trzydziestu, może czterdziestu kilometrów, gdzie nie miało już działać ciążenie. Dalsza podróż miała trwać kilka miesięcy. To właśnie w książce Wilkinsa pojawia się pierwszy koncept statku kosmicznego, który miał żeglować po niebie niczym po Atlantyku. W innych ówczesnych książkach jako środek transportu na Księżyc pojawiały się rakiety prochowe czy maszyny napędzane elektrostatyką. Za datę pierwszych nowożytnych badań astronomicznych Księżyca uznaje się tradycyjnie rok tysiąc sześćset dziewiąty, kiedy to Galileusz skierował na niego swój teleskop, choć w rzeczywistości nie był pierwszy. Było to urządzenie bardzo prymitywne z dzisiejszej perspektywy, pozwalało na trzynastokrotne powiększenie. W jego słynnym dziele, wydanym rok później Gwiezdnym Posłańcu, znalazły się pierwsze ryciny powierzchni Księżyca. To on opisał pierwsze kratery i morza księżycowe. Już w tysiąc sześćset czterdziestym siódmym roku Jan Heweliusz wydał selenografię. Zawarł w niej, sporządzone na podstawie własnych obserwacji, pierwsze bardzo dokładne mapy Księżyca. Zaproponował też nazewnictwo dla obiektów księżycowych, jednak przyjęło się tylko częściowo. Dziś korzystamy z tego, które zaproponował współczesny Heweliuszowi Giovanni Battista Piccoli. Poziom dokładności map wzrósł znacząco, kiedy nieco ponad sto lat po dokonaniach gdańskiego astronoma Tobias Mayer sporządził mapy z wykorzystaniem mikrometru. Bardzo dokładne mapy, jedne z ostatnich przed erą lotów kosmicznych, sporządził brytyjski astronom amator Hugh Percy Wilkins około tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku oraz astronom Gerard Kuiper na początku lat sześćdziesiątych.
Bernard de Fontenelle w wydanej w tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym roku popularno-naukowej rozprawie Rozmowy o wielości światów postawił w wątpliwość, czy na Księżycu są warunki do życia. Mniej więcej od końca siedemnastego wieku uważano Księżyc za jałową, zimną pustynię, pozbawioną powietrza, wody czy jakiegokolwiek życia. Współcześnie uznaje się istnienie niezwykle rozrzedzonej atmosfery oraz pokładów lodowej wody. Przyjrzyjmy się jeszcze wczesnym pomysłom na wyjaśnienie pochodzenia Księżyca. Pierwszą poważną nowożytną hipotezę dotyczącą jego powstania zaproponował francuski astronom Pierre Laplace około tysiąc siedemset siedemdziesiątego piątego roku. Zgodnie z nią z kulistej mgławicy powstało Słońce, z którego oderwały się pierścienie. Z nich uformowały się kolejne planety, od których też miała odrywać się materia i w taki właśnie sposób powstał Księżyc. Inną zaproponował George Darwin, syn słynnego Karola. Protoziemia miała być półpłynnym obiektem. Siły pływowe powstające na skutek przyciągania Słońca miały rozerwać ją na dwa nowe obiekty, z których jeden stał się Ziemią, drugi Księżycem. Zgodnie z tym pomysłem Pacyfik ma być dziurą, z której wyrwana materia stała się satelitą Ziemi. Pod koniec osiemnastego wieku entuzjazm związany z podróżami na Księżyc znacząco osłabł. Otóż okazało się, że balony wypełnione ciepłym powietrzem mają pewne ograniczenia, a człowiek traci zdolność oddychania już na wysokości około siedmiu kilometrów. Wiedziano więc, że dostępna technologia nie pozwoli dolecieć nawet w pobliże Księżyca, do którego odległość szacowano już na taką, jaką znamy obecnie. Z wczesnej twórczości science fiction należy jeszcze wspomnieć dwa dzieła. Po pierwsze, w dziewiętnastym roku tworzy ojciec nowoczesnej fantastyki naukowej Juliusz Verne. Bohaterowie jego powieści Z Ziemi na Księżyc podróżują w olbrzymim pocisku wystrzelonym z armaty. Rozwinięciem tego konceptu jest film Podróż na Księżyc z tysiąc dziewięćset drugiego roku. W nim grupa naukowców także zostaje wystrzelona z armaty i trafia prosto w oko Księżyca. Pierwszą próbą eksploracji Księżyca była nieudana próba wystrzelenia na jego orbitę amerykańskiej sondy z rodziny Pionier. Niestety rakieta, która miała ją wynieść, wybuchła podczas startu siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty miał być tym, w którym rozpoczęły się bezpośrednie badania Księżyca. drugiego stycznia startuje radziecka Łuna jeden. Planowo miała uderzyć w powierzchnię Księżyca, jednak minęła cel w odległości kilku tysięcy kilometrów. Była pierwszym wykonanym przez człowieka obiektem, który osiągnął tak zwaną drugą prędkość kosmiczną i wszedł na orbitę okołosłoneczną.
trzeciego marca tego samego roku wystartował Pionier cztery, który minął Księżyc w odległości około sześćdziesięciu tysięcy kilometrów i także został satelitą Słońca. dwunastego września wystartowała Łuna dwa, która trafiła już w powierzchnię Księżyca. Dzięki jej instrumentom stwierdzono brak księżycowego pola magnetycznego i istnienie szczątkowej atmosfery. czwartego października wystartowała trzecia sonda z serii Łuna. Miała do wykonania dużo bardziej skomplikowane zadanie niż poprzednie. Otóż okrążając Księżyc w odległości około sześciu tysięcy kilometrów wykonała zdjęcia jego niewidocznej strony. Następnie powróciła w okolice Ziemi, gdyż nie było możliwości odbioru informacji bezpośrednio z Księżyca. W drodze powrotnej przesłała pierwsze zdjęcia. Później prawdopodobnie zderzyła się z meteorytem i spłonęła w ziemskiej atmosferze. Kilka lat później kolejne sondy Ranger wykonały kilka tysięcy zdjęć Księżyca, nazwijmy to dobrej jakości. Dwa lata później Łuna dziewięć dokonała pierwszego miękkiego lądowania na powierzchni Księżyca i przesłała zdjęcia z jego powierzchni. Kolejna z serii, Łuna dziesięć, została pierwszym satelitą Księżyca. W tym samym roku wylądował na Księżycu Surveyor jeden, który uzyskał pierwsze barwne zdjęcia z powierzchni Księżyca, choć efekt z uwagi na krajobraz nie był jakoś specjalnie spektakularny. Sonda za pomocą sprężonego gazu próbowała też unieść księżycowy pył w celu zbadania grubości jego warstwy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym Łunę trzynaście wyposażono w gruntomierze, dzięki którym udało się zbadać głębsze warstwy księżycowego regolitu. We wrześniu i październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku sondy zond dokonują lotu wokół Księżyca i wracają na Ziemię. Zond pięć bezpiecznie woduje w Oceanie Indyjskim. Kolejna z numerem sześć w wyniku awarii spadochronu rozbija się na kazachskim stepie. W grudniu tego samego roku Apollo osiem jako pierwszy pojazd załogowy uzyskuje drugą prędkość kosmiczną i leci w kierunku Księżyca, po czym wraca na Ziemię. Wymieńmy kilka najważniejszych dokonań programu Apollo. W jego ramach dokonano sześciu udanych załogowych lądowań na powierzchni Księżyca. Apollo jedenaście wylądował w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, a ostatnia misja Apollo siedemnaście miała miejsce w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. Załogi przywiozły na Ziemię próbki gruntu, skał i drobnego pyłu księżycowego. Wykonały wiele pamiętnych fotografii. Zostawiły sejsmometry, odbłyśniki do odbijania promieni laserowych, detektory cząstek i promieniowania. David Scott w trakcie misji Apollo piętnaście przeprowadził eksperyment z upuszczeniem młotka i pióra, które upadły jednocześnie, kończąc rozważania zaczęte jeszcze przez Galileusza. Początkowo Księżyc badano na piechotę. W misjach piętnaście, szesnaście i siedemnaście, także za pomocą pojazdu zwanego Lunar Roving Vehicle, którym pokonano kilkadziesiąt kilometrów.
Związek Radziecki także planował wysłać ludzi na Księżyc, jednak plan ten nigdy się nie powiódł. Towarzysze eksplorowali Księżyc tylko za pomocą pojazdów bezzałogowych. Z najciekawszych warto wspomnieć jeszcze Łunę szesnaście, która jako pierwsza wylądowała bezpiecznie na Księżycu, pobrała próbki gruntu i wróciła z nimi na Ziemię, oraz dwa automatyczne pojazdy, łunochody. Łuna dwadzieścia cztery, wystrzelona w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, prawie cztery lata po misji Apollo siedemnaście, zakończyła radziecki program księżycowy. Oba mocarstwa skupiły główne siły na badaniu dalszych obiektów, jak Wenus, Mars czy inne dalsze planety Układu Słonecznego. Nie chciałbym mówić, że przez kolejne dekady nic ciekawego na Księżycu się nie działo. Choć liczba misji zdecydowanie zmalała, to nadal kierowano w jego kierunku satelity, a nawet sondy, które rozbijały się na jego powierzchni. Najwięcej zamieszania wprowadzili w temacie nowi gracze. Chiny wysyłają kolejne misje. Pod koniec dwa tysiące trzynastego roku z misją Chang'e trzy umieszczają na Księżycu łazik, który bada jego powierzchnię. W dwa tysiące osiemnastym jako pierwsi wysyłają sondę, która ląduje na niewidocznej stronie Księżyca. W dwa tysiące dwudziestym roku ich kolejna sonda pobiera próbki gruntu i przywozi je na Ziemię, pierwszy raz po ponad czterdziestoletniej przerwie. Także U S A i Rosja planują powrót na Księżyc. Z pewnością wiele osób czeka na ciągle przekładany start misji Artemis, która ma okrążyć Księżyc i być próbą generalną przed powrotem człowieka na Srebrny Glob. Roskosmos zamierza wysłać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku kolejną sondę z serii Łuna, oznaczoną numerem dwadzieścia pięć. W najbliższych latach planuje się także założenie stałej bazy na Księżycu. Co przyniesie przyszłość, czas pokaże. Pozdrawiam widzów i zapraszam do komentowania.